Siema, siemanko, z tej strony kittylovefriend. Dzisiaj są ze mną Sja i misiu_zbysiu.
Cześć.
Dzisiaj gramy w grę Spider i będziemy uciekać przed pająkiem. Aha.
Chyba że nas ugryźnie pająk.
No, chyba tak. Jeśli wam się odcinek spodoba, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, będzie mi bardzo miło. Jesteśmy prawie blisko, żeby dobić tysiąc subów, aby było tak dalej, bo my z tej okazji robimy coś specjalnego. I życzymy wam miłego oglądania i nie będziemy już wam przedłużali. Pozdrawiam.
Dobra, jestem pająkiem.
A nie, Sja jest pająkiem.
Uciekamy. Ja idę obok, by nie podglądać.
<laughs> No, uciekamy. Okej.
Zagłosujmy.
Tak. O, już tak szybko? Wow. Ja cię.
Wszyscy naraz kliknęli.
No, wszyscy naraz, aż się tego nie spodziewałam.
Klucz, klucz francuski.
Ale mi się ten...
Dobra.
Ale ja fajnie wyglądam.
Pomarańczowy klucz, dobra.
Ej, dobra, ej, jak będę pająkiem, to zobaczcie na mnie, jak ja fajnie wyglądam.
Robimy speedruna, baterię mam.
Okej, to ja jakby coś już będę od razu czekała, żeby cię zobaczyć.
Czekamy na tego.
Ej, no, ej, pokaż się. Nie, nie atakuj mnie. Ej, no rzeczywiście! Ej, misiu, pa! Pa, jak Sja wygląda fajnie.
A ja mogę coś zobaczyć?
No. Ja też chcę.
Nie, bo on mnie zje.
Nie.
No, chyba lepiej.
Dobra,
<laughs> Dobra.
Uciekamy.
uciekajcie!
<laughs> A, dobra, uciekamy, uciekamy.
Tracimy czas!
Ej, jeszcze mi drzwi. Dobra. Haha.
Tracimy czas.
No, tracimy tylko czas.
Złapię was.
O, dobra! Maj! Dobra, dziękuję, bo teraz mogę cię spryskać, Sja, hono.
Nie dziękuję.
Ej, dobra, wiem, wiem,
Sja, boisz się mnie?
Tak.
Bo ja cię spryskam za chwilę sprayem, bo ja mam back spray. Gdzie jesteś, Sja?
Na dworze.
No. A, na dworze? A, z drugiej strony. Kurde. Chyba że wyjdziesz z tamtej strony.
wiem. Zabij go.
Nie, ja jestem na dworze.
Aha, chyba z drugiej strony.
Ktoś ma złoty klucz?
No, chyba tak. Ale
Co?
Kto ma złoty klucz?
dobra, możesz tam zostać, ja do ciebie pójdę.
E, ja nie wiem, kto ma złoty klucz. Gdzie ty jesteś, Sika?
Idę do ciebie, tam po drugiej stronie.
A, idziesz do mnie, tak? No dobra. O, o, o! <laughs> Tak, haha, spryskany.
Go!
I...
Dobrze ci tak, Sja, haha.
No.
O nie, tylko nie to.
O, właśnie jest tu bateria. O, dobra, dobra.
O, jest złoty klucz jeszcze!
O, ja mam. Dobra, ty weź backspray, ty weź backspray.
Mam.
Dobra.
Ładowanie minuta i pięć sekund.
Kurde, i Sja pewnie pułapkę zaraz na nas nastawi. Pewnie jak my uciekniemy.
No.
O, dobra, mam klucz! Dobra, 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 dobra. Idę, idę, idę.
Lecimy, lecimy.
Lecimy, lecimy. Nie, Sja, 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 Sja. Dobra, dobra, chodźcie, chodźcie. <laughs> Jest, jest.
Ale szybko!
Ja, ja nie mogę.
Jak wy to zrobiliście tak szybko?
No właśnie nie wiem.
Jesteśmy Sigmami.
No, zostaliśmy Sigmami.
A ja pająkami.
<laughs>
Dobra, y, zróbcie tego ready.
Uciekłeś. Na razie. Naura.
Dobra, dołączcie.
No.
Dobra, dołączamy.
Do...
Ładowanie.
No, i się runda zaczęła. Teraz ciekawe, który z nas będzie pająkiem.
Trzy na cztery ktoś z nas będzie.
No. <gasps>
O.
Misiu będzie pająkiem. O nie.
Ja?
No. O nie. No, misiu Zbychu został spiderem.
O nie, to nie chodzi.
A, czyli to jakby po prawej, po prawej stronie postaci, do której poszedł na samym początku pająk, tak?
No, poszedł do głowy. Dobra, skipujemy.
Skip, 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 skip.
Skip, skip.
Skip, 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 skip.
O, ale ja fajnie wyglądam!
Fajnie?
Ej, no. <laughs> O kurde.
Ej, dobra, postój w miejscu, bym mógł cię zobaczyć, okej, ale nie łap.
No ja też. Dobra, mam klucz francuski.
Francuski klucz.
O, już drabinę mam. Dobra.
Jak mnie zauważysz, to mnie nie łap, bo chciałbym na początku cię zobaczyć.
No ja też. <laughs> Dobra, mam nawet C cztery. Czyli ten T N T, powiedzmy. <laughs>
Dobra, to ja będę...
Gdzieś na dworze dawaj.
No, na dworze, na dworze.
Nie, jest, jestem, jestem przy, obok kominka i będę na dworze.
Ty, właśnie ja mam... No. O kurde, o! Nie, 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 nie! Do widzenia, misiu, do widzenia, do widzenia.
Gdzie dać ten głupi y, zielony klucz?
A ja was mam jeść?
E, Sia, Sia, ja ci powiem, tam, e, zielony klucz jest tam na dworze, jest taki włas po
Ja was mam jeść?
A,
A ja was
prostu.
dobra.
jeść? Mam was jeść?
Nie wiem, jak chcesz.
Bo ja nie wiem.
Nie wiem, możesz nam dać fory.
Co ja, a co ja nas łapał?
Nie, Sia nas nie złapał.
Nie złapałem was.
A chciał?
No przez chwilę, ale no tam dawałam wam takie fory bardziej też.
No. A. Jak ja będę pająkiem, to ja też dam wam fory, jak chcecie.
Złapię kości.
Dzięki.
O, z... chyba mi się zjadł bekonka.
Tak, bekonka zjadłem.
O, Sia, tu, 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 właśnie tutaj, tutaj, tutaj.
Cześć!
O, o, o Boże, o Boże.
To
Ło, ile rzeczy.
Ej, nie, misiu, misiu, błagam, błagam. <laughs> Misiu, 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 misiu.
A!
O, o, nie, nie, nie. <laughs> O, właśnie to.
Jeszcze gdzieś?
Ja wiecie, że jest taki, wiecie, że jest taki glitch?
E, pokażę ci.
Zobaczcie, stań, stań tu.
Tak, ja wiem, bo nikt tego nie widzi, to jest dla pająka.
Nie, ale to jest taki glitch.
Te drabiny.
I o to chodzi, że wiesz, że normalny człowiek idzie do tej drabinki prosto i że ja kiedy próbuję go złapać, to nie mogę.
Tak, ja wiem o tym właśnie. O. No.
Okej. O!
Możesz spryskać.
Tak.
O nie!
I muszę w niego dotknąć, czy muszę dotknąć tą łapkę?
No dotknąć go. Musisz go dotknąć.
Kliknąć w niego.
Tak, tak.
A!
<laughs> Ale spokojnie, za dwadzieścia tam sekund się obudzisz.
Za jedenaście, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery.
A. O kurde. Ciekawe, czy misiu Zbychu będzie chciał nas zjeść.
A potrzebny jest ten...
Tak będę chciał.
Potrzebny jest...
Trzy, dwa, jeden.
No, złoty klucz, złoty klucz.
Zjem was.
O nie, misiu Zbysiu chce nas pożreć. Dlaczego? Kurde, i gdzie jest złoty klucz? Misiu Zbychu chce nas pożreć. O nie.
Mam!
O, dobra. Dobra, dobra, dobra.
I to jest tam bardzo, tam na dole, na dole, tak?
Tak, tak, na dole, tam gdzie jest studzienka.
Okay. A, w drugą stronę.
Hihi!
O nie, o nie, o nie, o nie. Aha, będziemy się bawić w kota i myszę, tak? Okej.
Nie, myszkę i myszkę.
Okay. O! O, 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 uważaj! On tam jest! On tam jest!
Oj. To muszę to jakoś zrobić.
Ty, właśnie, no, ja wiem, co zrobić.
A no, przecież spray, spray odłożyłem, wiesz gdzie?
Gdzie?
Czy masz spray? E, na, na górze, w ty, na samej, na samej górze, w lewej, w lewym pokoju.
Ja nie mam sprayu. A, a, okej.
I tam, i tam jest spray.
Okej. Okay. Yy, zaraz znajdę.
Hej, misiu Zbysiu, zaatakuj mnie, świeże mięsko.
O, dobra! Jej, i mam gotowy na szczęście.
Świeże mięsko?
No chodź, z tym świeżym mięskiem.
No, no ho, no misiu.
Ja chcę.
Czekaj, czekaj.
Nie, nie, nie!
Haha, ta. No chodź, misiu, boisz się?
Chodź, jak blisko jestem.
Boję się i to ja.
O nie, złapałam się w pułapkę. O nie.
O, popatrz.
Nie, bo, bo drugi mnie sprayem spryska. Znam was.
Wcale nie.
A jak?
A!
A, nie, no nie. Kurde, a mi się nie udało.
Kurczę, a, a misiu Zbysiu został spryskany?
A nie.
Nie.
Nie, <laughs> bo właśnie chciałam, o nie.
Oj, oj, oj. Chodź tu, misiu Zbysiu. Nie!
No nie. O, o, nie!
Tak, nie!
Nie, kurde. O nie. A.
Winner!
Brawo, misiu, wygrałeś. <laughs> Dobra.
Dobra, dajemy jeszcze raz.
No, dajemy jeszcze, jeszcze, jeszcze raz.
Dobra.
Dobra, dawaj ready.
Dobra, dajemy, dajemy, dajemy.
Nagraj. Dobra.
Dobra. Essa.
Ej, ale powinno być taki automatyczny start, jeśli są wszyscy na serwerze.
No właśnie.
Powinno.
Ach, i od tej pory tego nie zrobili.
Do tej pory tego nie zrobili, no właśnie.
Tak. Dobra, kto będzie teraz Spider?
I... A!
Ja? A nie?
Aha.
Ja będę?
Tak, chyba tak.
No nie wydaje mi się.
Albo ja?
Aha, ja. <laughs> Ja jestem pająkiem. O kurde. <laughs> No. Nie wiem, jak chcecie, to mogę wam dać fory albo... Nie wiem, mogę was złapać.
E, Baconkowi nie dawaj fory.
Nie, bekonkowi nie. <gasps> Ale ja, ale ładnie wyglądam. Ej, chłopaki, chcecie zobaczyć mnie? Jak ja wyglądam?
No, ale jak się zrespis.
Tak, ja chcę.
Okej. Jak się zrespię. Wow. Ale fajnie. Aha, i kot jest na ziemi. <laughs>
Co?
Mój kot, biały kot.
Że co?
No, tarze się po ziemi jak taki prosie. <laughs> O, siema, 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 misiu.
To się na... A mogę cię zobaczyć?
No, patrz, mój kot się tarza po błocie jak taki prosie. Widzisz?
Pokaż, pokaż, pokaż.
<laughs> No rzeczywiście.
<laughs> Sia, <laughs> pa, mój kot się tarza po błocie.
<laughs> Rzeczywiście.
Jak chcecie, to mogę dać fawory.
Tak, tak.
To od Kitty.
No.
Okej, tylko gdzie wsadzić ten czerwony?
Nie będę was... Dobra, gdzie jest ten bekonek? Muszę go dorwać. O! O, siema! Już go mam od razu. He? Czy ktoś tam jeszcze jest?
Robisz nam, nam, nam.
A nie, to tylko ty, Sia.
A gdzie, a gdzie, a ja, co? A,
No bo on, no bo bekon był tam na dworze i właśnie biegnął w stronę drzwi i wtedy ja byłam i go zjadłam.
a, a gdzie, a gdzie, a gdzie się to daje? Gdzie się daje?
Eee, czekaj, ja ci pokażę. O, o!
Aha!
<laughs> Sia, Sia, idź, idź, żeby cię nie zjadła.
Tutaj, tu, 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 tu.
O, właśnie tu, tu, tu. <laughs> Tutaj. Tutaj, tutaj.
Niebieskie, ej, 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 zostaw no.
No spokojnie, nie zjem was. No, już się oddaliłam, już się oddaliłam.
No. Okej. Niebieski wiem gdzie.
Jakby coś, ja dzisiaj...
Ej, mam pomarańczowy klucz.
Możecie mnie zjeść na kolację.
Mam pomarańczowy klucz, więc... Aha, to...
Eee, pomarańczowy... O, matko. Klucz jest...
Ej, otwórz, może się...
No wiem, wiem. <laughs> Sia, ja ci coś teraz pokażę.
Bo nie wziąłem, nie wziąłem niebieskiego.
Patrz. Możecie mnie zjeść dzisiaj na kolację. Jestem...
Uuu.
<laughs> Usiądźcie sobie do stołu i możecie mnie zjeść.
Nom, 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 nom. Nom, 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 Nie
<laughs>
Nam, nam, nam.
dziękuję, nie posmak.
A sam Sia mówiłeś, że czy chcesz pająka zjeść za ileś tam złoty. No.
Ale za darmo?
Nie, za ileś tam złoty. <laughs> Siema. Dobra, idę tam. Idę się zdrzemnąć, dobranoc. <laughs>
Dobranoc.
No, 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 no.
Ty, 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 ty.
Ktoś ma ten łom?
No.
Tutaj będzie łom. O, ma złoty klucz. A gdzie jest ten taki detonator?
Detonator?
No taki, żeby móc tam wejść.
A, tam do tych wentów, tak?
No.
A, dobra.
Kto ma ten? Kto ma y, ten łom?
Ja mam złoty.
Ehm, jakby coś ja zaraz poszukam.
No. O, mam jak... Co, do czego jest to? A, dobra, wiem.
Ej, właśnie to tam, tam na górze, tam na górze ci zaprowadzę.
Okej. Znaczy ja wiem gdzie, wiem gdzie.
A są różne endingi?
No, okej, okej. Nie, tylko zazw- nie, tylko ucieczka.
O, napiszcie widzowie w komentarzach, z czego ma być kolejny film. I, czy, Piggy czy Kitty?
No.
Z czego byście woleli nas...
Ja nie lubię Kitty. Tej woli.
Nie, nie lubisz?
Nie. I tu jest łom.
Nie.
Zabierz ten łom, zabierz. No i teraz
Aha. No to pięknie, no. Jak ja się wspinam po drabinie, to chyba mam takie wrażenie, że mi chyba przechodzi właśnie, no, przez tą maskę ta twarz moja.
A ja mam złoty klucz?
Spokojnie, Krysia, nie musisz się tarzać po błocie, nie musisz. Ja nie mogę, ja mam jeszcze bukiet i torbę. Wow. Spokojnie, macie jeszcze dużo czasu, sześć minut wam zostało.
No to większość.
I pięć w sumie.
No to większość.
No, większość, większość. O, o, Sia, Sia.
I...
Jak chcecie, to możecie mnie spryskać.
Tak! Gdzie jesteś?
A, o, <laughs> tutaj byłam. <laughs>
A, nie, a, nie.
A, nie, nie, nie. <laughs> No, cześć. Spokojnie, ja tam nie gryzę, nie jestem straszna. Musisz poczekać, zjeść tam ten.
<laughs> Boże, jak blisko.
No, blisko, blisko. Jakby coś, ten klucz francuski jest tam, gdzie są te lasery, tam w tych wentach. A, bo...
Jeszcze tutaj chyba. Tak?
E, nie, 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 nie tu, nie tu.
Nie, tu.
Musicie mieć taki, musicie mieć taką bombę, taki telefon po prostu.
A gdzie ją można zdobyć?
Ej, chyba wiem, może tam będzie. Może właśnie tam, a nie.
Może na strychu?
Może na strychu? Czekajcie, pójdę zobaczyć tam na górę.
Ugh. Ty, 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 ty. Kur...
Tak, mam bombę.
O, dobra, dobra.
Masz? Dobra, a masz też złoty klucz?
E, złoty klucz jest tam na górze, tam na górze, na górze. Sja.
Okej. Idę.
Tam na strychu.
Okej.
Tak, na strychu, na strychu.
Bo go tam położyłam.
No. Ty, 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 ty.
Okay.
A jest, a gdzie jest klucz francuski?
Nie wiem, gdzie, albo tutaj, albo gdzieś indziej.
Ja masz klucz ten.
Gdzie na strychu?
No na strychu, tam na górze, tam gdzie są drabiny. Właśnie miałeś drabinę. O, tu, właśnie tu. Sja, Sja.
Dobra.
Zapro- o, tu. Tutaj, tutaj. Tu jest złoty klucz.
O, dobra.
No. Właśnie tu. O.
Gdzie jest klucz francuski?
Ja już mam żółty.
E, czekaj, poszukam tego klucza. O, francuskiego. Poszukam, poszukam. Nie ma go tutaj.
Jeszcze baterię musimy zdobyć.
No, baterię.
A francuski klucz chyba odłożyłem zamiast żółtego.
Nie, tam ty miałaś pomarańczowy klucz.
No tam, tam, y, y, tam gdzie się otwierało pomarańczowym kluczem.
A co teraz mam zrobić?
No nie wiem. Posz- najwyżej ci po- pokażę gdzieś klucz francuski i tyle.
To
Ej, no rzeczywiście jest tutaj, tam gdzie był ten back spray. Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest.
Dobra, mam już przechodzoną grę.
znaczy jeszcze, ale pewnie tutaj będzie bateria, co nie?
No, czekajcie, poszukam. Gdzie będzie ta bateria?
A mam baterię.
Już nie
O, dobra.
Ty już otwórz tą kluczem.
Cześć, Sja.
Uuu, fioletowy klucz gdzie się dawał? A tam, o no.
No tam, gdzie jest ten escape.
No, no. Już mi się przypomniało.
Ej, ale nie, nie zrobiliś tą dźwignią.
No, dźwignią, dźwignia.
A,
Tam na dole jeszcze dźwignia.
a nie wiedziałem.
O, dobra.
To bajo jajo.
Bajo jajo, ja też uciekam.
Czekamy. O, pierwszy raz chyba ma ten ending.
Uciekamy!
No ja też uciekam.
A wiecie, że ja nigdy nie przeszłam tej gry? To mój pierwszy raz?
No wiem, i to jest twój pierwszy raz.
No.
Serio?
Mhm.
Dobra, jeśli wam się odcinek spodobał, zostawcie łapę w górę i suba. I się z wami żegnamy. Pa, pa!